Siema widzowie, dzisiaj ogólnie z moim, no, z Nelą, y, jak y, znacznym kolcem. Jak y, wiecie, jak się nazywa na YouTubie, to no, idźcie na jego kanał, a my teraz gramy. Jestem już. Widzowie, jakby ten to... O, jestem celem. Jestem celem, fajnie, prawda? Fajnie! Zajebiście! No po prostu fajnie! I teraz musiało mi się to zdarzyć. No. Co? Idę. Nie, nie, nie. Gdzie ty jesteś do jasnej cholery? Ja tu jestem. Co to są za gracze? Zabiłem. Czekaj. Wiem właśnie. Co? No to akurat prawda. Mm.
Dawid, a nie mówiła nic.
No? Nie, nie. Pokażę wam jak...
Przestań, przestań!
Sorry widzowie, ale pokażę wam, jak moja szafka wygląda. Tu jest dwa tysiące.
Najpierw z badania. Takie nie za ciekawe. Takie. Mhm. Tyle tych emotek, tyle. Tyle spadam. Tyle tego. Plecaków mam tyle. Dobra, a najważniejsza rzecz. No tych, tego to mam tyle. A tych muzyk to mam tyle. A skiny, najważniejsza rzecz. Dlatego tyle. Nie wiem, to nie jest ważne. A skinów mam tyle. Nie wiem, Midasa, tego, tego, tego. Nie wiem. Venom, dobra. Halo? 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 No, mam skiny. Na przykład rybkę ubrać, nie wiem. Halo, ja. Chciałem takiemu jednemu pokazać, że mam tego Skull Troopera. Dawaj gramy. Powiedział zazdro. Dobra.